W tym roku przypada dwudziestolecie Podkarpackiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Mielcu. Z tej okazji przygotowano uroczystości, podczas których podsumowano ten czas i wyróżniono pracowników. Placówka zyskała też sztandar. Jubileusz był jednak okazją do podsumowania dotychczasowego funkcjonowania mieleckiego pogotowia i podziękowania tym, którzy przez lata je tworzyli. Podkarpackiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Mielcu nadany też został sztandar. Podczas wydarzenia wręczone zostały pracownikom odznaczenia państwowe, a także podziękowania dla ratowników. Nie zabrakło też wyróżnień dla byłych dyrektorów mieleckiego pogotowia i osób, które z placówką współpracują.
Szanowni Państwo, drobny prezent dla pana ministra, zabawka, co by wróciła w realu nowa. Panie ministrze,
Jubileuszowe wydarzenie mieleckiego pogotowia odbyło się 16 maja w Rado Resort. Fotoreportaż z uroczystości znajdziecie w hej.mielec.pl.
Te sześć powiatów, o których mówił pan dyrektor Grzegorz Gałuszka, czyli teren operacyjny Podkarpackiej Stacji Pogotowia Ratunkowego.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.